Siemano, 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 witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku, a dzisiaj Pikachu VMAX, ale wielkie pudło, 5 boosterów, 2 promki, 1 oversize w kratkę. No dobra, otwieramy, zobaczmy, co się kryje w środku. Szybki odcinek, tak żeby po prostu sobie tutaj ten produkcik otworzyć, bez przedłużania. Zaraz sprawdzimy, jak wyglądają promeczki. O, tutaj taki korek. Kodzik dla Was, kto już zeskanował, to jego. Dobra, to wysypujemy. To na podłogę. Tak, Pikachu promeczka. No powiem Wam, że całkiem niezła. Ładnie to Pikachu. Pikachu VMAX promeczka. No nawet niezły centering. Kodzik już był. No i tutaj coś dziwnego się wydarzyło. To Pikachu VMAX jakieś takie w kratkę jest. Co tu się wydarzyło na tym Pikachu? Straszną kratkę ma. Nie wiem, będę musiał zobaczyć, czy inne też takie są. No ale tutaj najważniejsze to i tak 5 boosterków Crowna. Liczymy na jakiś złoty dropik. I już patrzymy bez zbędnego przedłużania. Kodzik dla Was do góry nogami. I patrzymy. Energia. Gloom, Crushing Hammer, Seal, Rockruff, Aron, Riolu. Dwie się wzięły, tam Starly, ale Magnezone i Zacian Holo. A ładny Magnezone. Galarian Gallery. Patrzcie, tutaj w fabryce ten Magnezone zasuwa. Jeden dropik. Sprawdźmy, co dalej. Crown Zenith, bardzo ładny dodatek, będzie wychodził do maja w różnych produktach. Teraz z tym Pikachu wyszły razem mini tiny. Rescue Carrier, Girafa, Bidoof Koffing, Salandit, Purrloin, Grubbin, Radiant, Charjabug. O, i energia. To jest energia numerowana. Jak widać w lewym dolnym rogu 159 na 159. Bardzo ładna. Leci do klasera. Ona ma pattern, więc jest sztosiwo. No i Radiant Charjabug to już któryś z kolei. 3 boostery. No nie wiem. Na razie dwa otwarte. No i całkiem spoko te dropy. Ale liczymy na jakieś grubsze Galarian Gallery. Carnivine, Gira, Exec, Rockruff, Purrloin, Love Disc, Chatot. Sunkern na reversie i ten był pusty.
El Rescue, Gira, Pancham, Shinx, Snorunt, Pawniard, Tangela. O! Hisuański Samurott Vistary. Oj, zielona energia. Kurczę, dobrze dropią te Pikacze. Jak na 5 boosterów tyle dropów fajnych już, to mi się podoba. Ale to powtórka. Last pack. Zobaczmy, czy Magic, czy nie Magic. Potion, Mister, Sunkern Koffing, Solrock na reversie. No i zdecydowanie ten pack Magic nie był. Zobaczmy sobie, jakie mamy dropy z pierwszego boxa. Jest to Hisuański Samurott VSTAR, Energia, Radiant, Energia kolejna, Magnezone i Zacian Holo. No, ja powiem wam, że szczerze mówiąc jestem zadowolony, ale czuję niedosyt. Ściągnijmy jeszcze jednego tam z góry. Co wy na to? Zostawcie łapę, zostawcie suba i otwieramy jeszcze jednego. Jak zwykle będzie sporo sprzątania. Promeczki. Promeczki na razie z tyłu. Kodzik. Cyk. Oversize na bok. No i 5 boosterków. Zobaczmy, jak dropnie kolejny. Czy też będzie jakieś grube Galarian Gallery, czy nie. Złotko. Ja poluję na złotko jakieś. Cały czas nie mam. A, czyli kurczę, tak jak ze klątwa złotego Snorlaxa. Nie polujemy na złotka. Co ja gadam? Nie możemy, bo wtedy nie dropią. Czyli nie chcemy, tak? Dobra, umówieni jesteśmy. Nie chcemy. Zwykłe Galarian Gallery wystarczy. Zwykłe Galarian Gallery wystarczy. No i łapa od was, bo podobno amerykańscy naukowcy udowodnili, że jak jest 100 łapek pod filmem, to w następnym odcinku lepiej dropi. Execute, Energy Retrieval, Emolga. Co to jest? Lairon. No i Rotom. Rotom nie urywa. Lecimy dalej. Rotom nie urywa. Co tu się wydarzyło? Uwalona ta energia jakaś tuszem. Luxio i Luxray. No to... Czyli te boksy tak różnie, bym powiedział. Ale nie, nie, jeszcze nie. Jeszcze nie mówmy, bo jeszcze dwa boostery są, więc jeszcze nie wiadomo. Jeszcze najpierw się dowiedzmy, czy faktycznie totalnie nic w nim nie ma.
I może... Oj, Pikachu, co ty narobiłeś? Teraz jesteśmy już w pętli. Jesteśmy w pętli prucia. W pętli prucia boosterów. No dobra, ten był totalnie pusty. Rozwalona energia i rotom. Teraz z dołu bierzemy. Wszystkie slaby się wywaliły. Będzie sprzątania. Ha, ha, ha. Ale tak to jest. Chciałem z dołu teraz. Nie to, żeby z góry, tylko coś zamieszać. Z dołu jednego też wziąć i to wypada. Tam sprzątania. Plastiku jak zwykle niezliczona ilość. Tutaj ten też Pikachu w kratkę taki. No i 5 boosterków. Burdel taki, że nie wiem. Kto te plastiki będzie wynosił? Ja wiem kto. Ja będę to robił. Dobra. Zobaczmy, czy w tym coś dropnie. Chatot, Yanma, Pawniard, Bidoof, Potion. No, trzeba było skończyć po tym pierwszym. Trzeba było skończyć po pierwszym. Zachowalibyśmy dobre wrażenie. A tak to nie da się wydostać teraz z tej pętli niedropienia. Shinx, Larvesta, Pawniard, Wailmer, Pokeball. Co się dzieje? Czat, komentarze, łapy, suby. Pomóżcie. Pomożecie? O, widzę, że ktoś zostawił łapę. Dzięki, że wbiłeś. Może 100 się uda. Electric Rockcraft, Purrloin, Love Disc, Chatot, Yanma, Magmortar i Rayquaza VMAX. O, tej Rayquazy chyba nie mam. Bo są dwie Rayquazy VMAX. A Magmortara nie pamiętam, ale chyba mam. No dobra, to w końcu coś, widzicie? I to dzięki wam. Zostawiliście łapę, suba i się udało. Pokémon Catcher, Rare Candy, Pokeball, Yungoos, Cherubi, Exeggcute, Energy Retrieval, Friends in Hisui, Oranguru. No nie wiem. Co się wydarza tutaj? O co tu chodzi? Gdzie te Galarian Galery? Tyle Pikachu prutych już. A tu jedno. Tak właśnie dropią, no. Rockruff, Cynthia. Dobra, Regigigas. Cynthia, bardzo mocna karta, bardzo ładna.
Więc tutaj się udaje. No i Regi V-Star, więc tutaj też fajnie. Więc tutaj do dropów, do dropów. Co, otwieramy jeszcze jeden? Czat. No, dacie znać w komentarzu. Więc ja nie wiem, czy chcecie, bo to nie live. Ile ich tam jest? Dobra, jeszcze jeden. Taki ze środka. Slaby się już wywaliły, zaraz będę musiał je tam wszystkie poukładać. Ostatni. Ostatni. Już nie namawiajcie na więcej. To już ostatni. Dobra, promki tam na tył. Kodzik standardowo do góry nogami dla was. Tutaj Pikachu oversize na bok. To czwarty jest, z tego co widzę. Czwarty bok, czyli 20 boosterów. Lecimy. A miałem jeden otworzyć. Tak to się kończy z wami. Jak nie hidden, to za dużo. Dobra, tutaj chyba nic nie ma. Purrloin, Grubbin, Skrelp, Helioptile, Ulu, Graveler, Wailord. Nie ma. Nic nie zaświeciło mi tam kancikiem. Te slaby z tyłu tam wywalone. Wiecie? To jest prucie. Agresywne. Tu też chyba nic nie ma. Oddish, Salandit, Grubbin, Energy Search, Skrelp, Radiant, Charger. Czyli no takie pół na pół. Trzy boostery. A te złotko tak jak mi nie chce wpaść, no to nie wiem. Tak jak klątwa Snorlaxa. Będzie klątwa złotka z Crown Zenith. Kricketot, Radiant Charizard. To akurat jest fajny drop. Radiant Charizard. Charizard zawsze spoko, jak to mówią. Chyba kolejny pusty. Pawniard, Seel, Rockruff, Switch. I Last Pack Magic. Trzymajcie kciuki. Last Pack Magic. Co tu będzie? Czy będzie GG? Czy Game Over? Game Over. No nie wiem. Co myślicie o tym, żeby jeszcze jeden? Tylko nie mówcie nikomu. Nikomu tylko o tym nie mówcie, tak? Bo to już przesada jest. To już jest przesada. Tam już się ruszyć nie będę mógł zaraz. To już jest ostatni.
Jumbo na bok. Ostatni. Chociaż póki tam na górze jeszcze są, to nie ufam sobie do końca w tej kwestii. Kodzik. Dajcie znać, czy taki dłuższy odcinek się wam podoba, czy jeden inar. <laughs> Jan Radiant Eternatus. Szkoda, że Radiant Eternatus. Wolelibyśmy Radiant Charizarda. Czyli nadal nie było złotka. Scyther, Riolu, Yungoos, Cherubi, Starly, Paras. Oj, fałeczka, więc całkiem spoczko. Zawsze coś, tak? Jak to się mówi. Oczywiście nie urywa. Bo my tu polujemy na te GG, takie ala alternatowe. Eevee. Akurat fajne, że to jest Eevee. Ładny ma arcik, podobny do tego Pikachu, widzicie? Tam z tyłu. Teraz widzieliście, bo wam fokus tam dałem. Ciekawe, czy 100 łapek wbijemy pod tym filmem. Entei. No i last pack. Na polskie realia to powinno być kilka filmów. Dobra. Robimy tak. Otwieram jeszcze jednego, a tamte dwa może pójdą na sklep. Czyli jak w tym nic nie będzie, to znaczy, że w tamtych jest już same dropy są grube. O, tego to się nawet otworzyć nie da. Link do mojego mini sklepiku jest w opisie filmu, więc nie wiem. Może się tam pojawi. Może nawet przed filmem w sumie. Dobra, 5 boosterków. <laughs> Tam jest masakra, ja nie wiem. Kto wymyślił te plastiki. Riolu. Nessa Holo. Może zrobimy takim... Na Pokegema otworzymy. Bez czajenia.
Może na Pokegema dropnie. Bo z przekładaniem nie poszło za dobrze. Latias. Jezu, ile bulku. Tu? Tu coś? Nie. No i last pack. Last pack Magic. Trzymajcie kciuki. Niestety, energia tylko ta świecąca. Kodzik dla was. No dobra, ile otworzyliśmy tych boksów? Ja muszę sprawdzić. Pamiętacie? Otworzyliśmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli otworzyliśmy całego case'a boksów. Tamte dwa polecą pewnie na sklep albo na jakiś box break, zobaczymy. A tutaj, jeżeli chodzi o dropy, no to najfajniejszy chyba ta Cynthia i ten samorod. Dobra, dzięki za dzisiejszy odcineczek. Zostawcie łapę, zostawcie subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie, bo zauważcie, że większość osób ogląda bez subskrypcji, więc bardzo miło mi by było, gdybyście tą subskrypcję zostawili. No i widzimy się już w kolejnych odcinkach i wbijajcie na Discorda, bo tam czasami zadaję pytanie, co chcielibyście otworzyć na odcinku. Ostatnio był Hidden Fate, zobaczymy, co wymyślicie następnym razem. No i dzięki, trzymajcie się, no i cześć!